Hej, cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco, widzimy się w kolejnym odcinku Phasmophobii. Tym razem jest ze mną Kluseczka, czyli stary jogurt.
Jestem.
I dzisiaj, słuchajcie, chciałem wybrać nam prackę, a mianowicie chciałem, żebyśmy zagrali sobie w Prisonie, w więzieniu, ale niestety to jest dla trzech osób, a my jesteśmy we dwójeczkę. Następnym razem najwyżej wezmę jeszcze Eryka, albo jeżeli chcecie grać z nami, w sensie ze mną i z Kluską, albo z kimś tam jeszcze innym, to, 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 to zapraszajcie nas na Steamie. O, myślę, że tak będzie najlepiej. Klikam gotowy, klikam start. Mam nadzieję, że uda się uciec. Przed chwilą graliśmy z Kluską, Boże, ale się rozgadałem. <laughs>
<chuckles> Trochę ja.
Przed chwilą graliśmy z Kluską i generalnie, nie wiem jak to jest generalnie, bo te zawsze te potwory, które musimy rozszyfrować, są tak blisko siebie, bardzo podobne, to co musimy, wiecie, e, tam zweryfikować, jeżeli chodzi o dowody. No i nie trafiliśmy, no. Nie trafiliśmy. Dzień dobry.
Może to jest
Czemu jesteś murzynem?
<chuckles> Rasistą jesteś czy co?
Nie, dlaczego?
<chuckles>
E, latareczka. Wziąłeś sobie latarkę?
Ja.
Dobra. E, weź sobie może, tak, weź to białe i weź to czarne.
Pełny ekwipunek mam chyba.
A, bo dobrze, to weź to, okej. To, e, może kamerę, kamerę? Dobra, weźmy tak.
Nie wiem. Może ty weź kamerę <chuckles> na wszelki wypadek, nie ja.
Nie, ty ją trzymaj, ja mam aparat jak coś. Ja będę robił zdjęcia. E, w ogóle chodź tutaj, zobaczymy, jakie mamy cele dzisiaj. Teraz.
Okej, nie, ty, ty masz kamerę, ja mam aparat.
Nie, ja robię zdjęcia, bo ja nagrywam. A ty, ale ty postawisz, ty będziesz robiła wszystko, ty będziesz, będziesz...
Czekaj.
Nie no, podnieś to!
Tutaj masz... Nie, ale to jest aparat.
Nie no, to jest kamera. Tak?
Nie, to jest aparat. Tak, to jest aparat.
A, dobra, to poczekaj, zamiana. <laughs>
<chuckles> Zamiana.
A rzeczywiście. Dobra. No ja tam, wiecie, generalnie też sam nie umiem. A statyw? Można wziąć statyw? Weź, bo że ty możesz wziąć statyw, bo statyw to chyba wziąłem do tego, żeby był w kamerze. To się osobno bierze.
Gdzie?
Tu.
Gdzie jest? Co?
To coś to... Dobra, nieważne. Nieważne. Walić to. Cele. Dowiedz się, z jakim duchem mamy do czynienia. Oczyść obszar w pobliżu ducha za pomocą kadzidła. Nie mamy kadzidła niestety. Eee, uchwyć zdjęcie brudnej wody w zlewie. Znajdź dowody zjawisk paranormalnych za pomocą czytnika M, M, F. Dobra. Patricia Harris jest dzisiaj naszym duchem. Lecimy w takim razie. Co ty robisz?
<chuckles> No bo Amirka do mnie napisała.
<laughs> Tak patrzę, tak patrzę. Kluska tak po prostu siedzi tam gdzieś i robi, wiecie, tam sobie, nie wiem, nagrywa paznokcie u stóp, czy tam, nie wiem, jakieś inne glizdy, czy tam jej wchodzą, nie wiem co ona odpierdziela. Weźcie wy ją. Dobra, dory otwarte. I zobaczymy, czy z kluską pójdzie nam świetnie. A!
Żartowałem.
<laughs> Bo się cofnęłam aż.
Naprawdę? <laughs> Przepraszam, przeze mnie jakieś horrory w nocy ci będą jeszcze śniły.
<laughs> E, jakby nie, bo oglądam horrory. Też mówiłam tobie.
Mówiłaś, racja, też...
Horrory są super.
O, tu jest jakoś tak za ciasno. Też bardzo lubię horror. Jaki jest twój ulubiony horror?
Um, w sumie Halloween. Pierwsze Halloween. Pie-, pierwszy Halloween.
O, nie mów, że... Tutaj? O nie! Wyobrażasz sobie, że tu jest... Dobra, postaw kamerę tutaj na szafce.
Co?
Czekaj, bo...
Że, że, że na szafce?
O, poczekaj, tak, bo tu jest zimno, więc tak, tu rzucamy termometr. E, mogę? To się usuniesz dupkę, koleżanko?
Jesteś zbyt gruby, żeby się pomieścić.
<laughs> Woda! Brudna woda, poczekaj, zrobić zdjęcie trzeba, odsuń się.
Nie wiem, chyba, chyba do gówna to jest woda.
Dobra. Tak, dobra. I teraz trzeba obrócić kamerę. Nie wiem, jak to się obracało.
Też nie wiem.
Dobra, już obróciłem. E, G. Aha. Bo tu będzie duch, wiesz?
Co to za rytuały?
No, próbuję podnieść, postawić ten. Dobra, leży. E, masz książkę, to połóż książkę tutaj od razu.
Mhm.
Może na kiblu możesz.
Nie wiem.
O, dobra, udało się.
<laughs> Dobra.
E, masz jeszcze coś, czy tylko to miałaś?
Latarkę.
Dobra, to wracamy do samochodu po resztę rzeczy. O Jezu, dlaczego mi latarka nie działa? A, bo latarkę mam, miałem tylko latarkę, dobra. Ale mamy uchwycone zdjęcie w takim razie brudnej wody. Gdzie jest wyjście z domu? Zwykle zabłądziliśmy.
<laughs>
Tu jest wyjście? Nie, tu jest... O, piwnica, ja tam nie wchodzę. Sama se tam właź.
Lepiej tam nie wchodzić.
Nie, dobra. Wow, powiem wam, że grubo zaczyna się.
A ja na tym... Co? Co? A to nie jest
Aha, dobra, mamy brudną M F bierzemy. Czyli weź to białe.
To białe. Ja wziąłam. Do piwnicy zejdziemy za chwilkę razem.
Tak, tylko czekaj, jeszcze zobaczę tutaj.
Together.
Ojejku. Są orby, czy nie ma orbów? Jakoś tak chyba źle nam się to przestawiło. Mm, dobra. Może...
Czekaj, czekaj, ja, ja mam tutaj, ja mam tutaj ważną informację.
No.
Um, pozdrowienia dla wszystkich i przede wszystkim dla Przemka od Amirki.
A dziękuję, pozdrawiam również wszystkich. Oczywiście pamiętajcie, wątróbki dla was wszystkich. Dobra, idziemy. Gadać z duchem. Wzięłaś ten E M F.
Ja?
O, patrz, widzisz, co tam się robi? Jak światło mrygało?
Jo?
Dobra, gdzie to było?
Że piwnica, czy co? Czy co?
Tutaj chyba to było. Nie, na razie piwnica nie. Wiesz co, szukamy teraz ogólnie kości i szukamy laleczki woo-doo.
Świeczka? Jezu, jak ten duch mi wyskoczy. Ja, ja... A to jest tutaj. E, weź, chodź tutaj. A, bo...
To czyli gdzie?
Gdzie jestem? Hello? Patricia, are you hear me? E, are you hear me? Yes or no? Patricia, tutaj jestem, gdzie ty jesteś? Tutaj. Patricia, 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 Patricia. Ej, włącz prawym przyciskiem myszy i zatrzymasz kuleczki wszystkie świecące. O, masz dwie. To musisz tak pochodzić sobie tutaj po, po, po tej łazience. A ona mnie tak w sumie nie słyszy.
Jeden, tutaj mam dwie. Ale to maksymalnie co tutaj mogę zrobić, cokolwiek zobaczyć, zrobić.
Dobra, to, to pochodź sobie po, w takim razie z E M F-em. E, ja idę szukać rzeczorków. Kości na przykład. Dobra, chodź do piwnicy, jolo.
<laughs> Jolo, do piwnicy będą wszystkie te. Tutaj jest piwnica, chodź tu.
Ja się boję. <laughs> Generalnie może nic tam nie wyskoczy na ryj.
Może.
A, w piwnicy tak jakoś spokojnie?
No, jak się... Okej, dobra, nieważne.
Patricia, Patricia, Patricia. O, lep na muchy. Patricia, Patricia, Patricia. Dobra, tutaj raczej chyba nie ma ani Patrycji, ani kości.
Niestety.
Znaczy generalnie spoko. A teraz wyobraź sobie, że ona tak na tych schodach się pojawia.
A, zesrałabym się trochę.
Ej, światło zgasiła.
Ale suczo. Okej.
Patricia? Where are you?
Tutaj jedną klopeczkę mam, więc...
Hm? Dobra, czy nie reaguje na E M F? E, tu też nie było. To idziemy na górę popatrzeć, coś się na górze dzieje. Kurczę, bo podobno jeżeli chodzi o te pomieszczenia, właśnie korytarze, kible małe, to podobno się bagują te rzeczy, tak Eryk mówił, ja mu wierzę. Dobra, tutaj nic nie ma.
Ta gra jest zbugowana w ogóle, grafika jest taka... Taka mech.
No mogłaby być lepsza, wiadomo. Ej, widzisz jakąś kość? O Jezu. Proszę mnie świecić po oczy!
<laughs>
Proszę mnie nie oślepiać swoim blaskiem. Hm. Z drugiej strony tak sobie myślę, że mogę podnieść jakiś kluczyk. A, korki wysadziło. Dobra, tu chyba też pusto. Ej, no gdzie jest? Która jest godzina? Dwunasta, powinna być trzecia trzydzieści trzy przecież. Spuść wodę. <laughs> Nie da się. <laughs>
Nieładnie.
Nieładnie. A ręce umyłaś?
Nieładnie. <laughs> Nie. Nieładnie. <laughs>
Ej, no, mam wrażenie, że... Ile tych kibli tu jest?
<laughs> Nie wiem, hotel jakiś czy co?
Ej, no od pomieszczenia do pomieszczenia zobacz, to jest po prostu jak w Kevinie sam w domu. No i zobacz, kolejny kibel.
<laughs>
Ej, no jakie burżujstwo, zobacz. Każdy ma tutaj w tym domu swój kibel. Czujesz to?
Ja czekaj, ja tutaj szafy sprawdzam, dobra, nic nie ma. Ty, ale szuflady też da się sprawdzać, co?
Tak, ale w...
Okej.
chyba nie ma nic w szufladach. Kolejny kibel.
Chyba, tego nie wiem. Ładne budki tutaj widzę, ktoś miał.
<laughs> Ładne budki.
<laughs>
Ej, na górze czysto, w ogóle jestem w szoku. A tutaj w tej szafie?
<laughs>
Też pusto. Bo no mówię, musimy znaleźć tą kość, bo w sumie tak naprawdę teraz nie mam żadnych dowodów oprócz tego zlewu z brudną wodą. E, dobra, co to jest? Wyjście na dwór. Patricia, Patricia, Patricia. A pamiętasz nazwisko Patrycji?
Nie. <chuckles> Ja duchów tutaj aż tak za bardzo nie znam.
Patricia. Wejdź do kibla. Patricia, where are you?
Dwie kropeczki. Dwie kropeczki mamy.
Patricia, Patricia, Patricia.
O, już nie ma klopec-, klopecków dwóch. Dobra, mam dwie kropecki.
Ej, w ogóle...
Dobra.
Może te orby są, poczekajcie, wezmę ten aparat. E, może na kiblu to położę, o.
Patrycja? <laughs>
Hmm. Jest takie gówno, jak to się przestawia? Weź yy, kluseczkami przejdź, bo ja muszę ten aparat jakoś tu ustawić.
Okej. <chuckles>
Aha, no i zaraz to się ustawiło w ogóle z dupy.
<laughs>
Mm. Ej, no ja pierdzielę, nie mogę tego ustawić w ogóle. Do kosza mi wpadł.
<laughs> No widzisz, może nie potrzebujesz.
Teraz będę... No właśnie potrzebuję.
Trzy kropeczki mam. Przy kiblu mam trzy kropeczki. Tutaj w ogóle
O, dobra, się teraz ustawiło chyba. Jeszcze termometr chciałem wziąć na chwilę. Tu w ogóle mroźne temperatury są. Teraz się zrobiły. Dobra, to też jest jako dowód. Ją słyszę?
Trzy kropeczki. Dobra, już nie ma.
Patricia? Patricia? Are you hear me? Czekaj.
Twój English is good. <chuckles>
My English is breakfast.
Ja.
Ej, no nie ma kości, a nic nie ma. Duch się nie pojawia. Co tutaj może być?
To czemu mamy powiedzieć? A ty w... Dwie kropecki mam. Dobra, a...
O, w jadalni.
Czekaj, czy nie może? Yy, powiedz mi, czy ty grasz w The Foresta?
Nie, nie grałem nigdy.
Okej.
A dlaczego?
Jak kuta... Jak, yy, nie, właśnie spytam z ciekawości, wiesz? Mm. Kuźda. Miałam przez chwilkę dwie kropeczki.
Patricia, where are you?
No chyba jest gdzieś koło kibla, ale nie wiem.
Czekaj, może tak zrobimy. Patricia! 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 Sh- show yourself. Weź ją, chodź tu, bo ty może musisz ją ty też wołać. Chodź tu, wejdź. I weź.
Nie wiem, pa- w sensie Patrycja?
Albo Patrycja, Patrycja, nie wiem jak ty masz na imię. Patrice.
Trzy kropeczki.
Patrice. Show yourself.
Ojej.
Pokaż się! Czemu się nie pokazujesz? Niuniu. Słońce ty moje. Ja chcę cię zobaczyć. Czekaj, wrócę do domu. Chodź, wyjdziemy. E...
Cztery kropeczki miałam przez chwilkę.
O!
A! Co to jest?
Za mną! A tak jest.
Kuźwa, to co ja mam robić teraz?
E... Co to był w ogóle? Jezu, sicku, on stał koło mnie. Dobra. Patrycja jest facetem? O, jest. Czekaj, bo on jest tam ze schodów zszedł.
Kuźwa, widzę, widzę typa. Patrycja nie jest facetem, patrz.
Dobra, uciekaj, uciekaj! Jest za mną.
Gdzie?
Dobra, już po ataku. Wow, ale nie zrobiłem jej zdjęcia. Ja pierdzielę.
Ej, debilu, no. <laughs>
No nie trafiłem w ten. Dobra, ale wróćmy do samochodu, bo musimy napisać, co wiemy. Wow, powiem wam, że trochę się obsrałem, ale jednak nie krzyknąłem tak jak wiecie za pierwszym razem. Czekaj, znajdź o dowody za pomocą E M F, czyli było, było pięć gwiazdek.
No. Mhm.
Wiecie.
Miałam przecież pięć, mówiłam, mówiłam.
Aha, dobra, no to weź J i kliknijmy sobie w takim razie tak. E M F poziom piąty. Mroźne temperatury. Może to może być Banshee albo Phantom. E, co jeszcze może być? Spirit Box, odciski palców, te orby trzeba znaleźć. To wtedy będzie Phantom, jeżeli są orby. To ja, idę, ja wracam. Idziesz ze mną?
Ja idę. <laughs>
To ho, jolo. Musimy uchwycić orby. Jeżeli są orby, to znaczy, że jest... Boże święty. Phantom.
Nie wiem, ta typiarka wyglądała jak taka upośledzona, przestarzała ta typiarka Charlotte od Dead by Daylight.
No.
Trzy gwiazdki mam.
Dobra. Czemu nie mogę tego... Ej, dajcie mi znać w takim razie, jak się ustawia ładnie aparat. Wiem! O, teraz się ustawiło. Wychodź. E, z domu. Gdzie jest wyjście z domu?
Gdzieś ty.
A nie włączyłem go.
O, teraz nagrywa. Jezusicku. To tu? Znowu źle wyszedłem. Wow! <laughs> Ale jeszcze dwa zdjęcia mogę zrobić.
<laughs>
E, bo jeżeli są orby, to w sumie, to w sumie, wiesz, no duch nam się pokazał, przeżyliśmy. To w ogóle aktywność nasza mózgowa jest... Ej, no znowu nie działa, zobacz. A, dobra, jest. Ej, czemu kamera pokazuje nas tutaj? Widzisz to?
Co? Gdzie?
A, dobra, statyw mam.
Nie, co ty gadasz?
Mam statyw, biorę statyw, idę w takim razie rozłożyć statyw. <laughs> Ja nie, nie umiem ogólnie, wiecie, jeszcze jeżeli chodzi o ten aparat. Ja go, wiecie, stawiam, a on mi się nie stawia.
Pewnie też w, w, w ogóle w Phasmophobii nie umiesz do końca.
No nie umiem, samemu nie umiem.
Ja w ogóle nie umiem. Ani trochę.
Aha, i zobacz, jak to się... A, on już jest postawiony, okej.
W kaloryferze.
Czekaj, tak.
Trzy gwiazdeczki mam.
Eee...
Patrycja, to? Była czy nie? Czy jak?
Harrison chyba.
Madison?
O, o. To ty?
Jak tam sobie teraz? Czekaj.
Ja próbuję te orby uchwycić, może na kiblu to położę. O, o!
O, pięć, pięć, pięć! O!
Uciekaj!
To mi przed nosem stanęła.
Widziałaś ją? Bo jest atak, jest atak, uciekaj.
Widziałam!
Ja! Bo ja nie widzę w sumie.
O, tam jest gdzieś na lewo.
Właśnie nie widzę jej.
I co trzeba zrobić, żeby ją odstraszyć czy coś?
Trzeba zrobić zdjęcie. Weź się poświęć tam, idź, wyjdź do niej.
Nie, coś ty.
No idź do niej, <laughs> musisz iść.
Weź, ty masz więcej godzin w tę grę, to jest moja druga runda.
Raptem trzy godziny! Dobra, a gdzie jest ten?
Więcej niż ja.
A ja mam go w ręku cały czas.
Ej, ile mam czasu? Kurczę, ja mam mało czasu dość. Ja mam godzinę ponad, no. Mało. <laughs>
O. Czekaj, weź. Matko święta! Czemu się śmiejesz ze mnie? Jestem obsrany.
Bo beka z ciebie.
No. Albo nie mogę.
Jak ty krzyknąłeś?
Dobra, może tu będą orby. Idę jeszcze raz zobaczyć, czy są orby. Jezu, sicku. Ja myślę, że się zesram, jak ona mi się teraz nawet nie pokazała. Ja pierdzielę. Dobra, zobaczymy.
Ten odcinek na YouTubach.
Teraz. Ej. <laughs> W czwartek. Ej, no ale zobacz.
Czwartek.
Nie działa. Dobra, wiesz co, ja myślę, że nie ma sensu. Damy to z Phantom i odjeżdżamy. Też tak sobie ustaw. Ustaw sobie M F poziom piąty, mroźne temperatury i orby.
A zdjęcia, no nie znaleźliśmy nawet lalki. Ducha też tak słabo. <laughs> Niektóre misje kończą się dopiero po odjeździe.
Mhm.
No dobra. Ustawiasz sobie?
Um, jo, że Phantom?
Tak, i że te dowody ustawiłaś, że mroźna temperatura i w ogóle.
Jo.
Dobra, odjeżdżamy.
Jo, jo, jo. Brum, brum.
<laughs> Zrobiłem ci zdjęcie jeszcze na koniec.
<laughs>
Co? Nie trafiliśmy, był to duch.
Wraith, ojoj.
No nic, ale słuchajcie, byłem przerażony w ogóle, słyszeliście mój wrzask, to w ogóle masakra dziwna i w ogóle. No cóż, nie wyszło nam. Zarobiliśmy parę pieniążków, w sumie spoko, nie umarliśmy, to też jest w sumie dobrze. E, grajcie ze mną Kluseczka.
Gram.
Jeżeli też chcecie grać ze mną, z nami, to dajcie znać w komentarzu. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa!